Cześć! W tym nudnym materiale opowiem Wam o żywicach, których używać można w jubilerstwie. Pierwszą żywicą, od której na pewno zaczniecie przygodę z drukiem żywicznym, jest żywica standard. Na przykład taka. Żywica standard ma e, kilka jakości, może być do druków zwykłych, najtańsza, cztery K i osiem K. Jeżeli ktoś robi super detale i potrzebuje finezyjnych szczegółów i ma drukarkę, która to obsłuży, to wybiera adekwatną żywicę do swoich potrzeb. Do jubilerstwa nie potrzebujesz więcej niż cztery K, gdyż wszystkie krawędzie i tak będziesz wykańczał później ręcznie. Z tej żywicy wydrukujesz prototypy. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak model wyjdzie, zanim go puścisz w odlew, możesz niskim kosztem zobaczyć go fizycznie. Możesz przymierzyć, yy, możesz sprawdzić, czy wszystkie mechanizmy działają i ewentualnie, jeśli masz na przykład zlecającego z zewnątrz, możesz wysłać do klienta do przymiarki. Jednak z tej żywicy nie zrobisz odlewu i nie zrobisz gumy, więc do bardziej profesjonalnych żywic przechodzimy w kolejnym kroku. Drugą podstawową żywicą jest żywica odlewnicza. Ta żywica cechuje się tym, że zawiera bardzo dużą ilość wosku. Tym lepsza żywica, im więcej wosku ma w sobie. Jednak jej specyfika jest taka, że ten wosk troszkę utrudnia drukowanie, więc do niej potrzeba więcej wprawy w ustawianiu podpór i w obróbce po wydrukowaniu. Niemniej jest to żywica, której najczęściej używam, gdyż z niej drukuję model i ten model bezpośrednio może trafić już do formy odlewniczej, w której zostanie wypalony. Ze względu na dużą zawartość wosku nie pozostawi popiołu i fizyczny, faktyczny odlew będzie bardzo dobrej jakości. Dobra jest ona, jeśli chcemy odlać jedną, dwie sztuki czy kilka, które drukujemy. Ale jeśli masz pomysł na to, że chcesz mieć bardzo seryjną produkcję i wiesz, że jeden wyrób będziesz odlewał wielokrotnie, to używasz żywicy numer trzy. Jest to żywica wysokotemperaturowa, która pozwala wytworzyć matryce jubilerskie. Taki model wydrukowany wygląda identycznie jak model z żywicy standard, jednak jest odporny na proces wulkanizacji, który pozwala zrobić matrycę do tworzenia wosków. Pamiętacie, żywica z woskiem dobrze się nadaje do odlewania, więc z matrycy takiej gumowej wyciągamy typowy, czysty wosk odlewniczy. I dzięki takiej gumie, dzięki takiej matrycy możemy powtórzyć model w setkach kopii, bez większych kosztów. Jest to znacznie tańsze i uzyskuje się znacznie lepszą jakość niż używając słabych żywic odlewniczych lub innych metod pracy. Chociaż w zasadzie nie wiem, jakie to mogłyby być. <laughs> <laughs> Na koniec wszystkie wydruki musisz umyć. Do tego polecam spirytus techniczny, gdyż jeżeli mamy zamiar używać żywicy z woskiem, to ta wymaga troszkę bardziej delikatnego mycia. Można też używać alkohol izopropylowy, ale do żywicy z woskiem jest on mniej zalecany, gdyż jest bardziej inwazyjny. Poza tym śmierdzi nieprzyjemnie, więc osobiście polecam Spirol. <laughs> To chyba wszystko. W tych trzech żywicach możecie pracować i otworzyć swoją pierwszą podstawową linię produkcji biżuterii lub innych rzeczy, które chcecie wytwarzać na wosk tracony. Jeśli chcielibyście się czegoś jeszcze więcej dowiedzieć o procesie drukowania czy produkowania biżuterii z modelu trzy D, dajcie znać w komentarzu. Myślę, że ten materiał przybliżył Wam tematykę żywic na tyle, byście mogli zacząć samodzielnie działać i eksperymentować. Także te trzy podstawowe żywice w zupełności powinny zaspokoić Wasze potrzeby. Mi wystarczają. Do usłyszenia.